Siemanko gołąbeczki. E, zapakowałem towarzystwo. Jedziemy do Wyszkowa się przyjechać na targ. Proszę bardzo. jedenaście, dwanaście sztuk łapanych, dwa moje. Ten jasny na białym ogonie i, i ciemny, ten, który tak ucieka po dachu. Totalna likwidacja wszystkiego, co, co nie jest, yy, co nie współgra ze stanem, oczywiście. On się wraca, ten, ten jasny bardzo mnie denerwuje. Wczoraj na koniec jeszcze Marcin, z Marcinem znowu ścina Marcin mi dwa. <laughs> Pantosza mi złapał i, i boczatego grochowatego. Ja mu złapałem oto dwie samice, ciemną tą i tamtą z taką brudką białą. Dwulatki, także wczoraj padały stare trupy. Jednego straciłem wyszwanca młodego, całą parę. Także zobaczcie, młode wracają, stare giną. Nie wiem, co się dzieje, u Marcina to samo praktycznie. Młode jakoś dają radę, a stare nie. O, dwa winerki, samiec i samica. Jedziemy, zobaczymy, co tam się będzie działo.
O, to ja.
Nie mogli sprzedać, to wypuścili.
Nie, to nie.
<laughs> Chciałeś ciemne, widzisz?
Tak, to siada, to kurwa, to
Ale zobacz, powiem ci, że marno pogodę mają, ciemno jest.
Marna pogoda.
Nie wiem, kto to puścił.
Tylko
Ktoś sobie lotuje. I pocztowy jakiś. Oj. I po targu, ja w targu nie, nie nagrywam. Jak wiecie, zostały mi te mój jasny i perówka. Reszta sprzedana. I już w chałupie. Perówka mi została, jasny, koroniaty to mój. O, Łukasz gania. Dobra, no będziemy gonić. O, coś im się dzieje. Nie chcą w ogóle iść do góry. Ale ich mało zostało. Co tu się dzieje? Nie wiem, nie ma tego jastrzębia. Łukasza tu się kręcą. Muszę się połapać, dopiero będą chodzić. Tak codziennie. <laughs> O, już się łapią. Nie jednak. Teraz się złapały. Jastrząb by przyszedł, to by je trochę przetrenował.
Łukasza schodzą tutaj. O, już Adam pędzi. Proszę bardzo. O masz, już Marcin jest, zobaczcie. Z soboty, z rana coś się dzieje. O. Zobaczcie, teraz nie chcę pójść wyżej, no. Dziadostwo. To jest osłabienie. Coś się kurde pobiera. Te parę sztuk. O. Z Marcinem ścina będzie. Łukasza już poszły do domku. One pójdą wyżej, ale później. Adam, już ganiamy we czterech. Zaraz Darek spędzi pewnie jeszcze. Się coś mi ostatnio rozmazuje. Muszę powoli. O, już się nabrały, już się pozbierały. Już inaczej. O, może Łukasz będzie miał ścinę z Adamem, bo tu schodzą do niego. Oba. Albo się miną. O, teraz. Miną się. Adama idą do mnie tutaj. Wszystko zrobią, żeby się nie złapały. A mówiłem? O, będzie ścina teraz? A teraz może? Kurde no. Teraz zobaczcie, jak Adama uciekł. To denerwuje. Czekać na ścinę cały tydzień, bo w robocie. O. Będzie. Łukasza lgnął. Oba. Teraz. Jest. <laughs> Nie ma. O masz. Zobaczcie, co zrobiłem. Ty. Jest ścinka chłopaków. Ale czy się wymieszają dobrze? O masz, ty. U mnie też jest ścina. Oj, się wyrwały dobrze Adama. O, teraz źle. <laughs> A u nas już jest kocioł. Już kocioł jest. No i zaczynają się rwać chyba. O, o, o.
Jak to wyjdzie? Cieniutko. Zobaczymy. Teraz. Marcina ściślej te po prawej stronie. Moje tak się ciągną bardziej. I one ciągną do góry, a jego w dół. O. O. No i marnie, zobaczcie, jak się wyrwały. Tak się wyrwać marnie. Porażka. I uciekają jeszcze od głębi. Tą grupkę muszą zawinąć. O masz. Znowu łup. <laughs> No, ale coś się pobiera ewidentnie. Coraz słabsze są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć sztuk. Bardzo źle. Tyle się wyrwało. O, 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 jak to denerwuje, wam powiem. Masakra. Się ciągną tak. No teraz dobrze. O, ma, o Marcina też słabo. Sklepały. No teraz dobrze, no tylko niepotrzebnie te tutaj. Marcina zeszły i kolejny wyszwanc. Po wyszwancach. O, nie, coś tam ucieka. E, wyskoczył. Nie, nie wyskoczył. Wyskoczył, o idzie. Oba ile poszło. Klepie z radości, że wrócił. To moich tyle zostało? Nie, niemożliwe. <laughs> Coś mu tam wypłoszyło chyba. Pół godziny już chodzą. Jeszcze nie usiadły. Marcina już siedziały dwa razy. No może teraz? To się pobiera ewidentnie.
Dobra, schodzą. W miarę mocno. Nie wiem, czy coś jest. Winer jest. Tak, bo winer zaraz się zatrzymuje.
Winerek jest przerwanym lotem, a tamtego złapałem przerwanym lotem i by uciekł jak chuj, jakby dosiadały. Tamten jaki mądry gołąb był.
O.
Dobra. Dobra, mówię go na uszy. Zobacz, kurwa, winerek siedzi. Jeszcze pestki.
Dwa winery.
Pestki się.
Łysek. Jest parę sztuk. Ale ładnie usiadły, widziałeś? Ciemny. Jest, parę jest. O, widzieliście, jak pięknie usiadły? I od razu jest wynik. Dwa ciemne, dwa winery, łysek.
Pan, to dwóch i cała para stary.
<laughs> Ojciec jeszcze wyszłance przeżył. Nie wiem, co Marcin złapał. No ale trochę dzisiaj poprawiły humor z rana przynajmniej. Ale coś się pobiera ewidentnie. Coś tam z pocztowych mogło do Adama usiąść. Ale tu jest wynik znowu. Sześć sztuk, trzy winery. Trzy winerki. Dwa ciemne i Żydek. Szkoda, że nie wziąłem numeru telefonu do tego kolegi, on te Żydki zbiera na targu w Wyszkowie. I brał. Nie wiem, widzicie, to, to coś, coś im dolega. Tutaj gołębnik się sprzątnie, to, to zaraz coś tam się zaczyna niedobrego dziać niestety. Co zrobisz? Dzisiaj ładny wynik sześć, a Marcin nie wiem ile. Nie odpisuje. Przeraża mnie ta robota. Roboty bardzo dużo. Bardzo. Jedziemy z tym koksem. Rano poganiane, teraz troszkę odpoczynek, jedenasta. Zjedzona, śniadanie i ogień. Dzisiaj muszę to zrobić. Posprzątane. Jednego gołębnika nie ma. Tu jest tyle. Mają miejsce jeszcze, proszę bardzo, znajdą się w pary, to idealnie. Całe G zostało, co? No ale jak to się mówi, to nie ścinkuje.
To nie ma pojęcia o tym. Jakie straty. Tu pięć, tu dziesięć. Tu trzy, tu dwa, tu coś tam, tu coś tam. Także w tym roku nie zdechły, wyłapali, ale... Ale no co zrobisz? Takie życie. <laughs> Byłem właśnie z tym. Mamy miejsce takie na, na wyjazd z taczką i z tymi piórami, z tym wszystkim. I na workoucie <laughs> poznałem właśnie, znaczy to on mnie poznał, powiedział, że, że ogląda moje filmy. Pozdrawiam cię, kolego, z radości. Taki mały świat właśnie. On sobie tam szukał złota, a ja po prostu pracowałem przy wywozie. Proszę bardzo. Pusty gołębnik. Tu zasłoniłem. Niech się, niech się teraz oswajają. Jadę, wywiozę jeszcze jedną taczkę. Przyjdę, poganiam trochę. I będzie git. Trzy gołębniki wysprzątane totalnie. Jeszcze mi u młodych pocztowych zostało z doków pozbierać. Ale to już nie dziś, godzina piętnasta, także zeszło się. Nie mam siły, teraz można poganiać. Chwileczkę. Przepełnienia nie ma. Także jest dobrze. Dobra, w górę towarzystwo, zobaczymy. Mówię, coś mi się przy, przykuliły, bo widać po niektórych wczoraj fajnie chodziły, dzisiaj już słabiej. No ale co zrobisz, takie jest po prostu. No teraz ten okres. Strasznie to jest denerwujące, wam powiem, jak ich nie możesz odpędzić od dachu. A potem chodzą i chodzą i chodzą. Mój kierunek się zmienia chyba. I chodzą. Ładna pogoda się zrobiła. O, badyl. Muszę zmienić badyl, bo się już go nie boję. Położyłem kij i od razu siadają te. A po ścinie, kurde, chodzą i chodzą i chodzą i chodzą. Wyszwancka moja zaraz zginie kończata, bo tam Adam chyba ruszył. I już ona osłabiona jest też właśnie. Dlatego te gołębie głupieją. A tam Marcin pięć sztuk ruszył.
Nie, Marcin wszystko ruszył. A te odeszły, przyszły do siadania, jakby się czegoś bały. No, wyszwancka już zginęła. Nie wiem, gdzie ona jest. Tu jest. Szuka nowego domu. Kierunek się zmienił, moje tutaj uciekają teraz, a Marcina idą na mnie. Pogoda się zmieniła przede wszystkim. Ładne słoneczko. Nie wiem, co im się dzieje. Nie ma jastrzębia i dlatego to tak. O, masz gacek leci, zobaczcie. Widzicie? Jego się przestraszyły troszkę. Wyszwancka chodziła, chodziła do Marcina sobie wpadła. I tam już jej dobrze jest. No, ona tak ma robić, to niech leci już od razu. Już parę dni tak słabnie, słabnie. O, o, o. On nie utrzymuje się. Przyszłyby siadały, to by usiadł. Oba. Mówiłem, że jak one w ścinę wpadną, to chodzą już jak... A chłopaki mogą sobie popatrzeć. O. Jak u nas się goni. <laughs> Ładnie się wymieszały teraz. Wysoko są nawet. Proszę bardzo. Ale nade mną teraz zobaczymy, co to będzie, czy to będzie różnica, czy nie. Ciekawe, czy Marcin odrobi stratę. Rano sześć. Ty, a ta wyszwancka chodzi, nie chodzi, ja nie wiem. Nie widzę jej. A jest tutaj. Rwą się, rwą się, ty cicho. Prawie dobrze. O Jezu, słabo. Chociaż dobita, dobita, to kurde, to, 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 to jest. Nie złapie się już dziadostwo, no. Za dużo. Dawaj teraz, kurde. Za dużo zostało niego. No, trzeba przygwizdać. No, złapały się znowu. O, teraz? Teraz nie wiem, co to było. Ale wyszwancka zostaje, tylko że ta kończata jest tu dołem. Pff.
Zostaje u sąsiada. Dzisiaj już raz po dachu poszła. Znowu się chce zostawać tam, także może być po kobicie. Ostatni samicy. <laughs> O, zostanie? Zostaje. Już się tam wgniotą. O, a wyrwały ją cicho. Dobrze, teraz dobrze się wyrwały, ale... No masz, nie, teraz została. Teraz znowu źle. Kurde. Masakra. O. O, dawajcie, dawajcie z powrotem. Oj, dobra. Teraz złapać się. Czerwonych cztery. <laughs> No już po wyszwance będzie, bo ona już teraz to już sama tam do niego. Co za gołębie. Zobaczcie, jak się ciągną. Dawajcie tu na tą stronę. O, teraz dobrze. Teraz dobrze. Dużo Marcinowi, za dużo, ale... <laughs> ale lepiej. Oba uciekają. Ze dwadzieścia zostało jak nie lepiej. Połowa stada. <laughs> Zobaczcie, jak Marcina zeszły do siadania. U, dobrze, że, że się czegoś przestraszyły, bo normalnie normalnie jakby tak zeszły i usiadły, to by tam czerwonych zostało dużo. Za dużo zostało się. O, tutaj. Czekajcie, zobaczcie, ten cały czubek. Oba jak ciągną. O, i co? Dobra, idźcie, idźcie, już tamty idźcie. Tu jeden czerwony, dawajcie go na tę stronę. Kurde. No ale się ciągną dziadostwo, no. Zobaczcie. Strasznie mnie to irytuje. I tak jak mówiłem, jak nie można odpędzić, to nie można. Jak już chodzą, to chodzą, patrzcie. Nie chcą zejść. Dobrze jest wyrwane wszystko elegancko, ale jakby przeszły i usiadły, nie chcą. Jeszcze się z Marcina złapią zaraz. O, to jakiś obcy chyba. Murzyn, ciemny.
Umęczyły je, umęczyły. Może będzie dobrze. Cicho, cicho. Schodzą. Schodzą, schodzą. Gdzie one są? Są, dobra. Mało ucieka tym kółkiem. Schodzą, schodzą. Zobaczcie, szwancka ledwo latała, ona usiąść nie chce. Gdzie ona jest? Tu jest. Cicho, cicho. Słyszycie, jak u mnie jest cicho? Ciotka kosi. Siostra zamiata. <laughs> Wiecie, jakie to nerwy? O, ale to co może. Dawajcie, wkręcajcie, no. Dobrze, bystro idą. Bystro idą. <laughs> Dobrze jest, cicho. Latać nie ma siły, kurde, do ludzi patrzy tylko, żeby usiąść. Zobaczcie, ona tu się kręci. dwadzieścia cztery minuty już w górze jest. Wszystkie są w górze dwadzieścia cztery minuty. dwadzieścia pięć. Boją się usiąść. Gołębie dzikie jak jastrzębie <laughs> lądują. Cały czas są, cały czas nic nie ucieka na razie. Ale tam jest dużo starych gołębi. O, teraz będą uciekały. O, jeszcze pójdą do ściny, do niego, zobaczcie. Już. O, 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 o. O, co, czegoś się przestraszyły. Gdy teraz przyszły raz, raz usiadły. No ba, ile poszło. Przychodzą moje do siadania, to uciekają, o. Nawet moje uciekają z nimi. <laughs> Kurde. Ale tym kółkiem, kurde. Cicho, cicho. Czarny jest białolot. Czerwony już poszedł. Poszło siedem. O, tym kółkiem siadacie, to siadajcie tym. Marcina poszły w górę, to dobrze. No dawajcie, dawajcie, no ile można czekać? Nieloty już usiadły. Wkręcają, wkręcają. Winery są. Czarny jest. Cicho. Zobaczymy. Oddalę, przybliżę. Oba, ile ich jest? Cicho. Zobaczcie, ile poszło. O kurwa. Ale ich poszło. Ciekawe, czy coś siedzi, czy nie. Ciemny jeden siedzi na pewno. Ale ich poszło, ale by. Kurde no. Siedzi ciemny, czy to moje takie, bo one teraz takie dzikie. Dobra.
Ale ich poszło, widzieliście co się działo? Kurde. Pięć sztuk jest. Tak mi się wydaje. Dwa peszty, dwa ciemne i winer. I co? <laughs> I co wy na to? Wystarczy, że gołębie siadają. Tyle lat mi nie siadały. Pięć sztuk. Ha. Marcin będzie w szoku. Oba, tu taki Budapeszt. Ciekawy, czy coś mi złapał. Dobra, łapię to. Pierwszy raz mi gołąb wyskoczył moją dziurą. Dawaj, Buda, Buda. Buda, Buda, Buda. Pesztka, kurwa stara. Buda, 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 Buda. Nie złapię. A miałem zrobić tam dziurę w tym. Tam by wlazła może. O, widzicie, miałem tu dziurę zrobić, żeby mogła sobie wskoczyć. No trudno. Jeszcze mi się podbierak zepsuł. No zobacz, że jedna pesztka jest. Jeszcze jej nie złapałem. Ciekawe, czy ją złapię. A kuku? <laughs> Weź ją złap teraz. <laughs> Udało się. No. Zobacz, dwulatka też. Zobaczcie panowie, jedenaście sztuk. Dzisiaj. Gołębie Marcina przecież można filmiki sobie cofnąć rok temu. Jak mnie rąbał. Coś ścina, coś ten. A w tym roku karta na razie jest po mojej stronie. O wyszwancach już zapomniałem. Dzisiaj jedenaście zero. Można? Można. Ale z tą pesztką cyrk. Ale cyrk z nią. Wyskoczyła przecież tą dziurą. Dobra, wszystkie do jednego gołębnika wsadziłem, teraz niech sobie siedzą. Akurat za piętnaście czwarta wyrobiłem się. Zobaczcie. Stara pesztka, dlatego tak było warto walczyć. Dobra, pozdrawiam. Dzięki za te komentarze. Ostatnie dużo. Eee, to co właśnie to, co, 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 co mówiłem, że chciałbym wiedzieć, jak wy macie gołębie. Bardzo fajnie. A teraz bym was prosił jeszcze o to, żebyście mniej więcej napisali, kto skąd jest, czyli województwo i, i miejscowość taka mniej więcej, albo bliższe miasto, żeby nie było tak. Po prostu chcę zobaczyć gołębie jeszcze po prostu się <laughs> ostały, tak? Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się z farmy Łapacza jedenaście zero.